Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Trendy i wyzwania cyfrowej transformacji. To tytuł artykułu, który ukazał się w Gazecie Lekarskiej. Od technologii cyfrowych w medycynie nie ma ucieczki. Mają one potencjał zrewolucjonizowania opieki zdrowotnej, poprawy jakości świadczonych usług, personalizacji terapii i jednocześnie odciążenia lekarzy. Co trzeba o tych technologiach wiedzieć, pisze w tym artykule jego autorka, pani doktor nauk medycznych Agnieszka Pawlik. Autorka bardzo dziękuję panu magistrowi inżynierowi Tomaszowi Jaworkowi, ekspertowi I T Infrastructure Architect, za nadzór merytoryczny przy pisaniu niniejszego tekstu. Posłuchajcie Państwo tego ważnego, moim zdaniem, artykułu na temat cyfrowej transformacji w medycynie. Transformacja cyfrowa w medycynie ma coraz większe znaczenie, a w związku z pandemią COVID dziewiętnaście rozpędziła się już na dobre. Przewiduje się, iż wartość cyfrowego rynku zdrowia do dwa tysiące dwudziestego siódmego wyniesie dwieście pięćdziesiąt sześć miliardów dolarów, przy rocznym tempie wzrostu przychodów na poziomie prawie jedenastu procent. Rewolucja technologiczna obejmuje integrację i wykorzystanie technologii cyfrowych oraz rozwiązań, których celem jest poprawienie dostępności do opieki zdrowotnej i efektywności leczenia pacjentów wraz z obniżeniem kosztów tej opieki. W jej skład wchodzą między innymi telemedycyna, sztuczna inteligencja oraz internet rzeczy. To jednak nie tylko wprowadzenie nowych urządzeń. Nie wystarczy kupić oprogramowanie, które pozwoli na poprawę jakości leczenia, zwiększy wachlarz usług i ich bezpieczeństwo. Transformacja to przede wszystkim zmiana sposobu myślenia i metod pracy. To przemiana biznesowa i nade wszystko kulturowa. Pokusa koncentrowania się wyłącznie na aspekcie cyfrowym może stać się pułapką. W holistycznym, jedynym akceptowalnym podejściu do cyfrowej transformacji kluczowa okaże się uczciwość i rzetelność producentów, którzy wręcz mają obowiązek opierać się wyłącznie na dowodach naukowych. To jednak równolegle także problem zyskania zaufania samych pacjentów. Niniejszy tekst to jedynie zasygnalizowanie haseł, definicji z zakresu cyfryzacji medycyny. Aspekt emocjonalny i etyczny całego procesu powinien stać, stać się stałym tematem dyskusji i wymiany opinii środowiska lekarskiego.
Opieka zdalna. Telemedycyna opiera się na nowoczesnych sposobach komunikacji, pozwalając na konsultacje medyczne, które nie wymagają pilnego, bezpośredniego kontaktu z lekarzem ani konieczności wychodzenia pacjenta, najczęściej przewlekle chorego, z domu. Jednocześnie umożliwia ona wykorzystanie inteligentnych urządzeń do zdalnego monitorowania pracy organizmu pacjenta, na przykład czujników do monitorowania poziomu glukozy. Zastosowanie i rozwój telemedycyny oznaczają optymalizację pracy lekarzy, ciągłość i poprawę jakości świadczonej opieki zdrowotnej, redukcję błędów ludzkich przez automatyzację analizy danych oraz obniżenie kosztów opieki medycznej. Nie brakuje jednak również wyzwań. Wśród nich są między innymi zapewnienie prawidłowej identyfikacji pacjenta oraz bezpieczne i skuteczne przesyłanie oraz przechowywanie danych wrażliwych. Niestety, brak bezpośredniego wzajemnego kontaktu pacjenta i lekarza oraz bariery technologiczne niewątpliwie wciąż pozostają wadami telemedycyny. Sztuczna inteligencja. Sztuczna inteligencja jako kolejny element transformacji obejmuje analizę danych pacjentów, projektowanie nowych leków i zautomatyzowaną diagnostykę. Sztuczna inteligencja ma potencjał zrewolucjonizowania opieki zdrowotnej. Jej wdrożenie to między innymi szybsze i dokładniejsze diagnozowanie chorób wraz z personalizacją terapii. To bardziej efektywne badania przesiewowe. Algorytmy mogą wykrywać na podstawie badań laboratoryjnych czy obrazów medycznych bardzo wczesne oznaki chorób. Analiza tych danych w połączeniu z danymi genetycznymi pacjenta, a nawet uzupełnieniem ich o te związane ze stylem życia, to szansa na przewidywanie ryzyka wystąpienia chorób przewlekłych, w tym cukrzycy, chorób układu krążenia i nowotworów. Oddzielnym tematem jest wykorzystanie sztucznej inteligencji do biznesowego zarządzania placówkami medycznymi, na przykład ustalenie terminów wizyt, przewidywanie zwiększonego obciążenia podczas sezonowych wzrostów liczby chorych czy pilnowanie stanów magazynowych zapasów medycznych. Z wdrożeniem sztucznej inteligencji do praktyki medycznej wiąże się jednak pewien problem. Aby w pełni wykorzystać jej potencjał, konieczna jest odpowiednia obróbka danych i prawidłowa ich analiza. Nieprawidłowe, niekompletne dane to prosta droga do błędnych wniosków i tym samym wadliwych decyzji klinicznych. Konieczne podczas używania sztucznej inteligencji jest więc respektowanie nadrzędnej roli wysokiej klasy ekspertów medycznych, tak z zakresu wiedzy statystycznej, jak i klinicznej.
Przy interpretacji wyników algorytmów sztucznej inteligencji nie można pomijać ich weryfikacji przez lekarzy. Sztuczna inteligencja musi też budzić zaufanie pacjentów i nie może naruszać ich prywatności. Konieczne jest zatem zapewnienie odpowiedniej ochrony wrażliwych informacji medycznych, szyfrowanie, zabezpieczenia sieciowe. Standardy regulujące wykorzystanie sztucznej inteligencji wciąż są doprecyzowane. Internet rzeczy medycznych. Koncepcja Internet of Medical Things wywodzi się z idei internetu rzeczy, sieci urządzeń komunikujących się ze sobą przez internet bez interwencji i nadzoru człowieka. W tej odsłonie oznacza połączenie technologii cyfrowej ze światem medycznym. Najpopularniejsze dzisiaj są urządzenia, które pacjent może nosić przy sobie, czyli tak zwane wearables, inteligentne zegarki, opaski, inne czujniki, dzięki którym śledzi on swoje zdrowie w czasie rzeczywistym. Jednocześnie jednak lekarz może otrzymywać automatycznie dane do analizy, które pomogą w podejmowaniu decyzji klinicznych. Ogromna ilość danych big data zebranych dzięki internetowi rzeczy medycznych to nieoceniona pomoc w badaniach naukowych, w zrozumieniu złożonych zależności w medycynie. To również odkrywanie nowych wzorców leczenia i ulepszanie już istniejących. Internet rzeczy medycznych już teraz pomaga w rehabilitacji i edukacji pacjentów, dzięki czemu poprawia wyniki leczenia i zwiększa zaangażowanie chorego w procesie zdrowienia. To także druk trzy D spersonalizowanych implantów, protez, modeli anatomicznych. Cyfrowy bliźniak. Co więcej, koncepcja internetu of, Medi- of Medical Things, internetu rzeczy medycznych wraz z analizą genomową pozwala na wykreowanie tak zwanego cyfrowego bliźniaka, Digital Twin, czyli wirtualnej kopii pacjenta, dzięki której można symulować różne scenariusze terapii. To milowy krok w personalizacji medycyny, w której terapia jest dostosowana do indywidualnych cech genetycznych konkretnego pacjenta, zwiększając skuteczność i minimalizując ryzyko działań niepożądanych.
Robotyzacja. Cyfryzacja w medycynie to również wykorzystanie narzędzi takich jak roboty i systemy wbudowane. Roboty chirurgiczne, najpowszechniej wykorzystywane w Polsce to system Da Vinci, pozwalają na przeprowadzenie operacji z niespotykaną wcześniej precyzją, przy absolutnie minimalnej inwazyjności. Dokładne cięcia i manipulacje, trudne do wykonywania ręcznie, a możliwe przy użyciu robota, zmniejszają ryzyko powikłań, poprawiają wyniki leczenia i skracają pobyt w szpitalu. Roboty rehabilitacyjne, w tym przede wszystkim egzoszkielety, wspierają natomiast pacjentów na etapie rekonwalescencji. Programowane są do wykonywania konkretnych ruchów, monitorują postępy pacjenta, indywidualizując tym samym terapię. Automatyzację zadań diagnostycznych realizują natomiast roboty diagnostyczne. Podczas biopsji czy przy wykonywaniu ultrasonografii osiąga się dzięki nim większą dokładność i powtarzalność procedur. Tak zwane systemy wbudowane już od dawna towarzyszą medycynie. Na przykład ciągłe monitorowanie parametrów życiowych, pompy insulinowe, rozruszniki serca. Ich rozwój, zdalne programowanie do wykonywania określonych funkcji, monitorowanie i konfigurowanie umożliwiają coraz szybszą reakcję na wszelkie nieprawidłowości prowadzące potencjalnie do zagrożenia zdrowia pacjentów. Potencjalne wyzwania. Niestety, olbrzymie koszty zakupu i utrzymania robotów oraz większości systemów wbudowanych stanowią poważną barierę, zwłaszcza w krajach o niższym poziomie dochodów, co wymaga opracowania w przyszłości strategii finansowania i wsparcia. Również ryzyko cyberataków i przechwytywania danych wrażliwych wymaga odpowiednich działań z uregulowaniami prawnymi włącznie, by nie naruszyć zaufania pacjentów. Istnieje również potrzeba gwarancji ze strony producentów zapewnienia interoperacyjności systemów, tak by możliwa była swobodna wymiana danych pomiędzy urządzeniami medycznymi i platformami komunikacyjnymi. Niezbędne w tej dziedzinie jest także ustawiczne podyploma, podyplomowe szkolenie personelu medycznego, co pozwoli na całościowe wykorzystanie potencjału robotów, obsługi urządzeń oraz interpretacji dostarczanych danych.
Transformacja cyfrowa w medycynie odbywa się na naszych oczach. Dla jednych jest objawieniem, inni boją się, że będzie niczym mieszanie ogonem diabła w medycynie. Bardzo ładne zdanie, pozwolicie Państwo, że powtórzę. Dla jednych transformacja cyfrowa w medycynie jest objawieniem, inni boją się, że będzie niczym mieszanie ogonem diabła w medycynie. Okazją do stawiania pytań na jej temat, wskazywania wątpliwości, miejscem wymiany wiedzy i doświadczeń między specjalistami różnych dziedzin uczestniczących w cyfryzacji są między innymi konferencje. Pozwalają one na kształtowanie odpowiednich regulacji, ustalanie standardów i wytycznych. Czy to jednak wystarczy, by podejście do transformacji cyfrowej faktycznie miało charakter holistyczny? Umieszczenie w znowelizowanym kodeksie etyki lekarskiej punktu dotyczącego sztucznej inteligencji podczas majowego Krajowego Zjazdu Lekarzy to zaledwie mały krok w tym procesie. Jednak zarazem milowy dla polskich lekarzy i lekarzy dentystów. To tyle. Pani doktor nauk medycznych Agnieszka Pawlik. Jeszcze raz y, przypomnę, że autorka y, podziękowała panu magistrowi inżynierowi Tomaszowi Jaworkowi, ekspertowi I T Infra-, Infrastructure Architect, za nadzór merytoryczny przy pisaniu cytowanego tekstu, cytowanego przeze mnie tekstu. Współpraca profesjonalistów medycznych i ekspertów z dziedziny I T, technologii informatycznej jest absolutnie kluczowa w cyfrowej transformacji w medycynie. No cóż, żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku. Początek dwudziestego pierwszego wieku jest pod dyktando cyfrowej transformacji w każdej dziedzinie życia, nie tylko w medycynie. Wszyscy musimy, a przynajmniej powinniśmy uczyć się i korzystać z dobrodziejstw cyfrowej rewol-, rewolucji.
Ale trzeba pamiętać o tym, że moneta ma dwie strony i cyfrowa transformacja, technologie cyfrowe w medycynie również mają dwie strony medalu. Tak jak zresztą pani doktor nauk medycznych Agnieszka Pawlik w swoim artykule napisała o telemedycynie. Powtórzę jeszcze raz. Niestety brak bezpośredniego wzajemnego kontaktu pacjenta i lekarza oraz bariery technologiczne niewątpliwie wciąż pozostają wadami telemedycyny. I tak jest ze wszystkim. Doktor Google nie zastąpi lekarza rodzinnego, którego znamy, do którego mamy zaufanie, do którego możemy przyjść, spotkać się oko w oko albo face to face w realu, a nie tylko przez komórkę czy komputer w ramach wideokonsultacji. Zresztą to, to technologia cyfrowa w medycynie nie doty-, nie dotyczy tylko lekarzy, ale wszystkich profesjonalistów medycznych, pielęgniarek, psychologów, rehabilitantów medycznych. To tyle na dzień dzisiejszy. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na następne spotkanie i do usłyszenia.